Check the
Wow.
O,
equipment and get set up
Gdzie on?
we arrived.
before investigating.
O!
A gdzie on jest?
Wywaliło go.
No, great!
Server timeout ma, możemy zresetować.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Dobra.
Czyli mamy wyjść, przepraszam bardzo, czy nie?
Znaczy, lepiej, bo musimy zresetować, żeby z nim zagrać. Bo go jakby nie połączyło z serwerem.
No dobra, to ale mam dać leave session, czy nie?
To szybki resecik zrobi. Nie, otworzymy i wrócimy, bo inaczej. A czekaj. Czekaj, musimy odpalić i wrócić i wtedy nam nie usunie, nie stracimy nic, nie? Może sobie strzelić losowego...
Aha, w ten sposób.
Strzel sobie dowolnego ducha w książce i może trafisz.
O, to nie, to czekaj, nie, będę... To nie jest takie szybkie na VR-ce. Dobra, ciul. To będzie to. Okej. Nie.
Welcome back.
<laughs> Trafiłem! <laughs> Jest! 130! Co?
Ty, ja też trafiłem w Wrighta, what the fuck?
135 dolarów zarobiłem.